No witam serdecznie w kolejnym odcinku Pixelmonu. Właśnie sobie walczę z jakimś dziwnym Pokemonem i zastanawiałem się nad jedną rzeczą. Mówię, kurde, mam mało FPS-ów w tych Pixelmonach i nie wiedziałem dlaczego. Czekajcie, ucieknę od tego Pokemona. I wiecie, dlaczego to się w ogóle stało? Dlatego, że jeszcze nie zostawiliście łapy w górę, więc jakby to powiedzieć, no zostawcie teraz łapkę w górę. W tym momencie byłoby bardzo, bardzo super. Tam w ogóle jest boss, albo to jest totem, nie wiem, mylą mi się te wszystkie Pokemony. Nadal nie ogarnąłem, w jaki sposób to mogę wyłączyć na zawsze, bo ja mam, jakby mam możliwość wyłączenia tego, zobaczcie, nie ma już tego, ale wystarczy, że kliknę znowu inventory i to się pojawia. Także nie wiem, dlaczego to się dzieje, trochę zaczyna mnie to irytować, ale o, widzicie, tu jest Shiny Pokémon i niby wow, flothar, Shiny Pokémon, zarąbiście, tylko jest jeden problem, no ja tego Shiny Pokemona mam i nie potrzebuję więcej Shiny Pokemonów. Wgrałem sobie nowe teksturpaki, żeby ten Minecraft troszeczkę bardziej przypominał współczesnego Minecrafta, a nie, wiecie, takie stare, stare wersje. Mam 10 Pokelaki, czyli to są Lucky Bloki pokemonowe. Będziemy je sobie otwierali raz kiedyś, a że raz kiedyś wypadło dzisiaj, no to sobie dzisiaj po prostu otworzymy te Lucky Bloki i zobaczymy, co z tego poleci. Ale miałem wam jeszcze pokazać chwila, tego Pokemona. To jest, o, to jest ten. Ja tak mówię, kurde, coś jest nie tak, bo spotkałem tego Shiny, mówię, ale ja go kojarzę. No i okazało się, że wiem, skąd go kojarzę. Kojarzę go z tego miejsca, że go już złapałem. I się trochę zdenerwowałem, bo chciałem... Jo, jaki ładny Pikachu! Ej, w ogóle ten Pikachu wygląda, jakby ten był tam wklejony. Czajcie, wiecie, o co chodzi, nie? Tego Pikachu tam nie ma. Ja go wkleiłem w montażu, ale teraz go złapię. Cześć. To jest totem! Ej, aha, dlatego ten Pikachu taki żółciutki się wydawał, taki wiecie, taki, <laughs> taki zbyt ładny nawet. <laughs> I moje Pokemony są w ogóle nieuleczone. Jak widzicie, tych Pokemonów pojawia się troszkę więcej, ale zauważyłem, w czym jest problem. Coś zmienili ze spawnem Pokemonów i trzeba teraz w jednym miejscu siedzieć, żeby te Pokemony zaczęły się mnożyć. Bo jak wszedłem znowu sobie teraz do Pixelmonów, to no, się nie pojawiały żadne Pokemony. Po prostu nic nie było kompletnie i musiałem po prostu siedzieć tutaj z 5 minut. Dopiero po 5 minutach się coś takiego pojawiło, więc może, uwaga, uda nam się pokonać dzisiaj Pikachu na 100. poziomie. Okej, coś mało mu ataków zadaje. Ja muszę sobie przypomnieć te wszystkie ataki, wszystkie, wiecie, rzeczy. O, ale mi zapierdzielił. Dobra, Tapu Bulu. To jest mój jeden z fajniejszych Pokemonów, w tym sensie, to jest z jakiejś generacji, której, wiecie, ja już nie ogarniam, ale no, jest tutaj. Coś chyba robię? O, chwila, nie robię mu. Dobra, uderzenie czaszką. Ty, on się cały czas... A czemu on się leczy? Czemu on się leczy, gdy ja go biję? To tak nie powinno to działać. Czy tam jest Shiny? Tam, tak mi się wydaje, że jest tutaj w ogóle jest jakiś biały Pokémon. Dobra, on sobie przywraca zdrowie. Wyłączę. Mogę wyłączyć? Okej, teraz widzimy. Physical info, power. O, w ogóle fajnie, że dodali w końcu power. I teraz widzę, power 130 to bije. Dobra, wezmę to. Fighting. Zobaczymy, czy mu uderzę.
Tapu Bulu jest sparaliżowany i okej, on się cały czas będzie leczył. Spoko, spoko, spoko. Może się uda coś tutaj jeszcze zrobić. Może się uda w ogóle wygrać tą walkę. To by było coś pięknego, ale raczej wątpię. Raczej wątpię, bo wystarczy, że ten Pikachu po prostu zapierdzieli mi tak, że no już nie będę po prostu mógł nic zrobić. I w ogóle dlaczego ta walka tyle trwa? Co jest? Ja chciałem tutaj, wiecie, przejść od razu sobie do openingu tych Pokemonów, a tutaj ne, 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 Flothar. Musisz na początku się zmierzyć z bossem Pikachu, który ma 100. poziom i którego może pokonasz jakimś atakiem i znowu się pewnie uleczy, tak? Okej? Nie wiem w sumie, czy się uleczył teraz, bo nie spojrzałem. Dobra, jeszcze raz. Teraz obserwuję jego HP. Dobra, powoli, powoli jest <laughs> minimalna szansa, że go uderzę. Tak, jestem sparaliżowany, nie mogę się ruszyć. Wiadomo, o co chodzi. Nie gram po raz pierwszy w Pokemony. To jest 40 power. Muszę mu w ogóle zmienić ataki, bo te ataki są chyba dość słabe, jeśli chodzi o tego Pokemona. Uwaga, jesteśmy coraz bliżej. Proszę tylko, żebyś... A, sparaliżowany. Teraz chyba nie będę mógł go trafić. Dobra, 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 ostatni atak. Tapu Bulu, tak. It wasn't very effective i przegrałem. I mam Pokemona na 18 poziomie. Water Gun? <laughs> Jakbym go jakimś Water Gun, Ancient Power. Dobra, jeszcze raz. Ancient Power! Jazda, jazda, musisz! Ancient Power. No tak, on jest teraz tak szybki, że ja nie mogę go trafić, bo widzicie, Pikachu użył Agility i Pikachu Speed can go... A nie, a Speed to chyba, że szybciej atakuje, tak? Czy to nie jest to? Speed to jest... Bo kurde, widzicie, już mi się myli. Nie wiem, co zależy, jaka wartość, jaka statystyka zależy od tego, że nie można Pokemona trafić, a jaka jest od tego, że Pokemon szybciej atakuje. Wydaje mi się, że speed to jest to, właśnie to, co tutaj, że szybciej atakuje, a to tego drugiego po prostu nie pamiętam. Payback, aha, payback, co to jest? Source power, then attacks if user, bla bla bla. Dobra, tak, taklem go po prostu. Najgorszym atakiem spróbuję go pokonać. Nie no, raczej nie ma szans, że go pokonam tym. Ale wiecie, walczymy do końca. Ty. Ty, to jest... Okej? Czy ja mu coś bije? Okej, jestem sparaliżowany i znowu... <laughs> Dawaj, musisz 11 poziom. Tak, wygrałem walkę. Okej. Brutal Swing, dajmy sobie zamiast tego ataku. Endure. List, dobra, tego nie chcę. Tutaj coś dostałem. Fajny ten. Szkoda, że żadnej ewolucji nie udało się nie wbić. Znaczy, nie udało się wbić, ale teraz muszę iść uleczyć Pokemony, bo powiem wam, że ciężko to wygląda. I chwila, czy ty jesteś shiny? Nie, nie jesteś shiny. Już mi się wydawało, że jesteś shiny, że fajnego Pokemona znalazłem, ale wiecie, walka, zawsze coś tam się udało zdobyć expa i niektóre Pokemony po prostu mają tego expa więcej, ale mnie to denerwuje, bo chciałbym to wyłączyć, bo jednak w opcjach nawet sprawdzałem i tego nie ma, po prostu. Nie ma możliwości wyłączenia tego, ale przejdźmy może do otwierania tych pięknych Lucky Bloków, bo... Co jest? Jessie?
Co się stało? <laughs> Co tu się stało? Chwila, czy mogę uciec? Nie, nie mogę uciec. Ale to dlatego, że kto mnie atakuje? Że mnie Jesse i James zaatakowali? Metal Sound? Dobra, take down. 45 na 22. Jazda, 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 jazda. Wiecie co? Nawet wezmę, zmienię Pokémon. Oni ukradli mi Pokemony! Dobra. A ja myślałem, że to jest jakiś błąd wizualny. Okej. Ty, wszystkie Ej, okradli. Co jest? Wszystkie Pokemony mi ukradli. Ja pierdzielę, nawet nie wiedziałem, że... O, Mega Pidgeotto, czy jak on się tam nazywa. Dobra, ale to było dziwne, myślałem, że to jest jakiś błąd i wiecie, w żaden sposób tego nie skomentowałem, ale później patrzę w walce, ty, coś jest nie tak. Dobra, w sumie z Tangrowth, nie chcę z tobą walczyć. Kurde, tam był ten Pidgeotto piękny. On tak ładnie wygląda, tak majestatycznie. Dobra, take down. Jeszcze sobie weźmiemy takedowna, użyjemy na ciebie. Zawsze to troszkę expa wpadnie. A, nie, to jest, czemu to nie jest zbyt efektywne? Dobra, dawaj mi jajko i otwieram kolejnego Lucky Blocka. Miejmy nadzieję, że... Chciałem powiedzieć, poleci mi coś lepszego, ale nie użyłem tego przedmiotu. Nie, no naprawdę, Jesse James, wyjazd. Wyjazd, po prostu. Jesteś tak irytujący. Ja pierdzielę. Kto to widział, żeby znowu to samo poleciało? PJ, na 9. poziomie. W sumie PJ jest ładnym Pokemonem, ale nie, no nie będę teraz PJ'a sobie po prostu łapał, bo wolałbym inne Pokemony. O! Naprawdę? Naprawdę dostałem... <sighs> Nie no, Lucky Bloki troszeczkę się zmieniły. Te pixelmonowe. Ja pamiętam, że fajne legendy można było dostać. Znaczy wiadomo, to jest... Albo dostajesz coś fajnego, albo dostajesz totalne gówno. Okej. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Będziesz mój gościu. Chodź. Ja chcę... Co jest? Okej. Poleciałeś sobie? Nie no, wróciłeś tutaj. Co to jest? O, Hitmonlee, lubię tego Pokemona, bardzo lubię tego Pokemona, ale ja chcę mieć drużynę z shiny Pokemonów, a nie ze zwykłych. Więc teraz się zastanawiam, czy powinienem w ogóle łapać te wszystkie Pokemony, czy raczej skupić się tylko i wyłącznie na shiny. Ale jeżeli będę chciał shiny, to jest mała szansa. O, tam jest Primeape. Jeju, też go lubię. I mój jeden z ulubionych Pokemonów. Dobra. Czym ty jesteś? Znaczy ja wiem, czym ty jesteś, ale czemu ty się pojawiłeś zamiast jakiejś fajnej legendy, zamiast czegoś o wiele ciekawszego? O, nie, no muszę was połapać. Chłopaki, ja muszę was połapać, chociaż nie, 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 shiny, shiny, shiny. Co to jest? Oj, zniknęło. Okej, to było coś dziwnego. <laughs> To był chyba jakiś kolejny totem? Tak mi się zdaje. Ja w ogóle prócz łapania Pokemonów muszę sobie tutaj pograć i porozwijać resztę rzeczy, jak na przykład dom, jak na przykład przygotowanie sobie enchanting table, pozbieranie surowców, bla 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 bla. No tego jest dużo, a tak naprawdę na razie się skupiam.
Skupiam się na łapaniu PJ-ów. To właśnie jest to. No. To jest właśnie to, na czym się skupiam. Metal Sound, chwila. Wiecie co, spróbuję po prostu go złapać od razu. Bug, to jest Great Ballem. To jest jednak proroctwo, że ten PJ chce zostać... Chce zostać złapany. Dobra, take down. A, załatwiłem go. Okej, niech będzie. Tutaj mamy tego. Tutaj w ogóle powiększyłem wielkość Pokemonów i teraz te Pokemony <clears throat> są troszeczkę większe. <gasps> Quilava! Chodź tutaj, chodź, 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 Blastoise. Tak? Ty jesteś Quilava? Tak. Tak. Hydropomp, Aqua Tail. Dobra, bo nie powinienem ciebie tym za... Okej. Dobra, nie wiem, czego się spodziewałem. Okej? Nie wiem, czego się spodziewałem. To jest Pokémon ognisty, ja użyłem wodnego i chciałem nie zone-shotować go. Mimo tego, że miałem większy level. Tak, to było głupie, zdaję sobie z tego sprawę. <clears throat> Ale to się już więcej nie powtórzy, przepraszam. Otwórzmy sobie kolejnego Lucky Blocka. Nie, no to Dawnstone. Uuu, ty czemu dostałem 49 mleka? Znaczy, niby fajnie, ale no, z tych Lucky Blocków nic mi dzisiaj nie poleciało. Po prostu dzisiaj jest tragedia, jeśli chodzi o łapanie Pokemonów i jeśli chodzi o rzeczy, które chciałem po prostu z tego zdobyć. Nie, run, uciekamy. Po prostu dzisiaj spróbujmy jeszcze złapać... Nie, nie chcę ciebie łapać, nie chcę... Bonsly. Czy Bonsly później nie ewoluuje? Czekajcie, bo to wygląda jak to drzewko chyba z drugiej generacji? A ty? <laughs> Czym ty jesteś? Ale powiem wam, że czuję się jak dziecko, które weszło do parku rozrywki i po prostu jest dużo atrakcji i nie ma pojęcia na co patrzeć. Naprawdę tak się czuję, bo co chwilę patrzę, tutaj jakiś Pokémon, tutaj jakiś Pokémon, którego kompletnie nie kojarzę i czasami poznajesz po prostu te z pierwszej generacji, które bardzo dobrze znasz i lubisz. Jeszcze bym się przeszedł chwilkę tutaj. No wiecie, dzisiejszym tematem odcinka miały być Lucky Bloki, ale się troszeczkę, jakby to powiedzieć, no troszkę się to popsuło, bo dostałem, nie wiem, z 5 PJ? Coś takiego. O, mam jeszcze jeden totem. Dobra, Charizard, mam nadzieję, że jesteś gotowy, tylko że to jest chyba duch. Nie mam pojęcia, czy ja w ogóle będę mógł z nim zawalczyć. Flare Blitz, Critical. Fajnie, gdybym mógł go podpalić. Czekaj, czy to... Nie, no to jest Dusknoir, to jest duch, duch, duch. Dragon Inferno i czy... Tak. Chyba go podpali? Tak, udało się go podpalić, zarąbiście. To teraz musimy jak najwięcej zadać mu obrażeń. Okej, zarąbiście, zostałem spalony. I teraz Blastoise, Flash Cannon, Hydropompa. O. Dobra, żeby jak najwięcej rund przetrwać. Aqua Tail? Okej, krytyka mi sprzedał. Tapu Bulu, dobra, Tapu Bulu, Super Power. A, nie, nie działa na niego, rozumiem, czyli to trzeba inny atak użyć.
Okej. Jest git, jest git. Cały czas sobie radzimy. Tapu Bulu, okej, nie, nie ma, aha, znowu nie ma na niego tego efektu. Czy jest jakiś atak? Physical? A, bo to są ataki psychiczne. Znaczy fizyczne. No, tak. Tylko że status? Ej, muszę zmienić Pokemona. Albo nie, nie będę go zmieniał. Chociaż czekajcie, bo on się leczy. Kurde. Weźmy, zmieńmy sobie na tego. Mam nadzieję, że mnie nie zone-shotuje. Okej, jednak mnie zone-shotuje i sobie przywrócił HP. O, widzicie? Piękny shiny. Też fajnie byłoby go wbić na wyższy poziom. Okej, podpalamy, tak, ty dostaniesz troszeczkę expa. I teraz musimy tak naprawdę przetrwać jak najdłużej ten atak. W tym sensie jak najdłużej tą walkę, żeby tamten maluch zdobył poziom, żeby mógł mi ewoluować w jakąś tą lepszą formę. Jak widzicie, używam kompletnie losowych ataków, nawet się na tym nie skupiam, bo nie o to chodzi, po prostu. Nie o to chodzi w tej walce, nawet wezmę, wyłączę znowu ten HUD, bo już to, co chciałem, to osiągnąłem, po prostu. Jest podpalony i się powoli ten totem będzie palił. Dobra, ciebie jeszcze mogę dać. Okej, wygrałem walkę i poziom powinniśmy dostać. Super Strength. Payback, to sobie damy. A, jeszcze nikt nie ewoluował. No niestety, dzisiaj bez ewolucji, dzisiaj bez złapanego Pokemona. Muszę powiem wam, że troszeczkę jeszcze się czuję dziwnie, w tym sensie dawno nie grałem w te Pokemony i nie zaczynam od zera, tylko zaczynam już od miejsca, w którym tam posiadam jakieś rzeczy i trochę ciężko mi się jeszcze przyzwyczaić, ale spokojnie, na pewno się dotrzemy, na pewno w kolejnych odcinkach będzie tylko lepiej. Także co, dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że miło spędziliście czas i jeszcze raz przepraszam, że dzisiaj nic nie złapałem, ale zawalczyliśmy z dwoma bossami, otworzyliśmy 10 lucky bloków i próbowałem złapać PJ'a, co też mi nie wyszło za bardzo. No, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach Pixelmonów. Cześć!